Cześć! W ramach jednego projektu potrzebuję sobie wyrenderować w Blenderze taką postać, taką animację wraz z tłem. Chcę to później dodać do DaVinci Resolve i stworzyć z tego kompozycję, że mamy normalny film, a do tego dorzucę sobie właśnie taką animację. I żeby to wyglądało trochę lepiej, właśnie chcę dodać też cień. No i pokażę Wam właśnie, jak to zrobić. Więc otwieramy sobie Blendera. Oczywiście tutaj, jeżeli chcecie na tym przykładzie sobie to zrobić, to wchodzicie sobie na Mixamo i ściągacie tutaj download i najlepiej wybrać FBX 7.4. Więc ja sobie kliknę download. Jak widzicie, to zajmuje około 13 mega, więc wcale nie jest tak źle. Więc przechodzimy sobie teraz do Blendera, usuniemy Cube'a niestety. Teraz sobie zaimportujemy to, co ściągnęliśmy, więc daję sobie import FBX i tutaj w downloads będę miał Samba Dancing. A, już to miałem ściągnięte w sumie. No to dobra, dajemy sobie import FBX i mamy tutaj naszego kościotrupa czy zombiaka, uciekiniera. No i teraz tak. To oczywiście nic nie musimy animować, bo ta animacja już tu jest, jak widzicie na dole, więc jak sobie będziemy scrollować, to widzicie, że wszystko jest ok. Zobaczcie, jak materiały wyglądają, więc kliknę sobie tą zakładkę. Wygląda to całkiem nieźle, więc raczej nic nie musimy tam zmieniać. Więc teraz kliknę sobie jeszcze raz na niego i będziemy chcieli dodać kamerę i zobaczyć, jak on wygląda w naszej kamerze. Więc kliknę sobie 0 i postaram się ją ustawić, czyli teraz klikam N i tutaj dodam sobie screencasty, żebyście widzieli, co klikam. Teraz kliknę Camera to View. No i teraz mogę zmieniać położenie kamery i sobie ustawić go tak, jakbym chciał. Zobaczmy teraz. Tu sobie cyk, tańczy. No dobra, jest ok. Czyli tak sobie to zostawię. Jeżeli chodzi o kamerę, zapiszę go jako Prisoner 2. I teraz, żeby zrenderować sobie cienie, na razie wyjdę z kamery, to potrzebujemy tutaj jakąś płaszczyznę, na której te cienie będą rzucane. Więc klikam sobie Shifta i dodaję plane'a, powiększę go sobie dosyć dużo. I teraz oczywiście musimy te cienie sobie zobaczyć, więc wejdźmy tutaj do tej ostatniej zakładki, żebyśmy widzieli, jak to wygląda. No i dobra, najłatwiejszym sposobem, żeby wyrenderować cienie, jest przejście, użycie innego silniku renderowania. Wcześniej cały czas korzystaliśmy z Eevee, ale właśnie to jest dobra okazja, żeby pokazać Wam coś innego, ponieważ Blender, jak i każdy inny program, może renderować w różnych silnikach. Tu akurat, jak sobie klikniemy na tą pierwszą zakładkę u góry Render Properties, to widzimy, że mamy tutaj Eevee, tak? W nim cały czas wszystko renderowaliśmy, ale to nie znaczy, że musimy go cały czas używać. Możemy sobie do pewnych celów użyć na przykład Cycles, który jest bardzo dobrym silnikiem i daje dużo bardziej rzeczy takie realistyczne efekty, więc większość ludzi do realistycznych projektów wybiera Cycles. Eevee jest dużo szybszy, dlatego my korzystaliśmy z Eevee'a, ale jeżeli chcecie coś zacnego, korzystacie z Cycles.
No i tu, jeżeli macie dobrą kartę graficzną, to możemy zmienić na GPU Compute, dzięki temu będzie nam się renderować szybciej. A tutaj możemy sobie zwiększyć lub zmniejszyć jakość naszego renderu. Ja sobie wybiorę 64, nie potrzebuję takiej dużej. I teraz tak, w filmie będę chciał mieć przezroczystość, więc kliknę sobie Transparent. To po pierwsze. Teraz, jeżeli chodzi o naszą płaszczyznę, chcę przejść tutaj do ustawień obiektu, czyli klikam sobie ten kwadrat pomarańczowy i tutaj będziemy mieć coś takiego jak Visibility i my chcemy tutaj tylko złapać shadow, czyli cienie, więc klikniemy sobie tutaj Shadow Catcher. Jak widzicie, nasz plane od razu zrobił się taki kratkowy, to znaczy, że on nie będzie wyrenderowany, ale widać, że jest cień, prawda? No więc to by było w sumie na tyle. Teraz wejdę sobie do widoku z kamery i spróbujemy to wyrenderować. Nie całą animację, tylko po prostu jedną klatkę, żeby Wam to pokazać. Ja później będę renderował całą animację, ale nie ma sensu, żebyście to oglądali. Więc teraz sobie tu jeszcze zobaczmy, bo jeżeli chcecie renderować animację, to musicie sobie tutaj w tej zakładce Output Properties ustawić, gdzie chcecie to wyrenderować, tak? Tutaj macie wielkość i tutaj wybieracie, gdzie chcecie to mieć. Oczywiście jeżeli chodzi o animację, bo pojedynczy plik to to nie ma znaczenia, bo i tak go później zapisujemy. Więc teraz sobie klikamy Render i dajemy Render Image. Jeżeli korzystacie z karty graficznej, ja tutaj nie zmieniłem tych ustawień, ale można sobie zwiększyć trochę wielkość powierzchni renderujących. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Bo zobaczcie, tutaj nam to zajęło 12 sekund w sumie, tak? Mamy 11,96. A zobaczmy, teraz to zamknę, nie zapiszę tego jeszcze. Zobaczymy, ile nam zajmie, jeżeli zwiększymy wielkość właśnie tych punktów do renderowania. Czyli przejdziemy sobie tutaj do Render Properties i tu mamy Performance. I ja spróbuję to zwiększyć na przykład na powiedzmy 256. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajemy sobie jeszcze raz Render i Render Image. Tam było prawie 12 sekund. Zobaczymy, jak teraz to wyjdzie. No trochę szybciej, dużego szału nie ma, o jedną sekundę mamy mniej, także można sobie tam dopasować trochę te ustawienia, żeby render przebiegał trochę szybciej. No dobra, dajemy sobie image, dajemy save as i zapiszę sobie to jako Untitled 3. Bardzo dobra nazwa. Dajemy save image i już Wam to pokazuję, jak to działa. Więc sobie teraz to otworzę, cyk, przerzucę na lewą stronę. No i zobaczcie, mamy tutaj naszego prisonera i jego cień tylko widoczny. Oczywiście tu należało jeszcze ustawić światło odpowiednio, tak i tak dalej, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No ale jak tylko chciałem Wam pokazać, w jaki sposób wyrenderować sobie obraz z cieniem, tak żeby nie było widać żadnego podłoża, tak, żadnego plane'a. I to robimy w najprostszy sposób, jak widzieliście, właśnie za pomocą tego silnika Cycles.